Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki króciutki szorcik, żeby się pokazać, że jesteśmy niestety przy ostatnim naszym wolnym weekendzie. My mamy weekendy, jak sami wiecie, w tygodniu. Pogoda w Willingen była jaka była, deszcz padał kilka dni, niestety nie można było wyjść gdzieś pochodzić, pospacerować po górach, gdziekolwiek. Także dzisiaj chciałem, bo musimy poczekać na kolejne dni, już niedługo będą wolne i mam nadzieję, że nie będzie już padało i uda nam się gdzieś wybrać się w teren. A dzisiaj taki krótki odcineczek, jestem w hotelu w pracy i jeśli już będziemy u góry, będę Wam się starał pokazać, na co my codziennie patrzymy, jakie mamy widoki z hotelu, z pracy i zapraszam do oglądania. Nie będę tutaj przeciągał, bo wiecie sami jak to jest w pracy. Także czekajcie na kolejne odsłony, za chwilę będziemy już u góry i łączymy się ponownie, kochani. Do zobaczenia, miłego dnia i pozdrawiam i czekajcie na kolejne wejście. Witajcie kochani ponownie. Ja już po pracy, znaczy po pracy, jeszcze jestem w pracy, ale jeszcze chwileczkę, ostatnie parę minut i już zaraz wychodzę jakoś. Tak, w międzyczasie nie było czasu niestety i dopiero teraz na koniec usiadłem się tutaj na takim tarasie w jednym z wolnych pokoi i mogę sobie spokojnie zapalić i podziwiać tutaj te widoki. Nie było dzisiaj łatwo, dzisiaj byłem sam w tym hotelu, jestem cały teraz, w ogóle jestem sam dzisiaj. Nikogo dziś nie było, ale wystarczy, poczekamy tylko do środy i wtedy ja będę miał 3 dni wolnego, należy się w końcu, bo już jest trochę naprawdę <laughs> dosyć, no ale co zrobić, praca jest praca, trzeba pracować i zaraz lecę do domu, jest <clears throat> praktycznie wpół do piątej i zaraz lecimy na chatę odpocząć i za chwilę wrzucę Wam ten film. Tak jak Wam mówiłem, my takie sobie tutaj widoczki możemy podziwiać i co jest tutaj najlepsze z tego wszystkiego. Aha, na tą górkę to jest pomysł, żeby się wdrapać. Tam jest taki krzyż, nie wiem czy go będzie widać. Tam jest ta mała skocznia, nie wiem, ona jest zarośnięta, też jej nie widać praktycznie. I tamtędy obok tej skoczni gdzieś tam można albo w tą stronę, nie wiem. Będę musiał tam iść, będę miał 3 dni wolnego, to trzeba będzie się tam wdrapać, zobaczyć co tam jest, jak to tam wygląda. <clears throat> Nie gniewacie się, ale jestem trochę zmęczony i taka krótka dzisiaj relacja, żeby coś wrzucić, bo naprawdę nie było kiedy. Nie wiem, czy słyszycie, ale wiatr naprawdę jest teraz. Ja tu jestem trochę zasłonięty, ale wieje i uspokoiło się trochę, ale było pół dnia, było tak naprawdę, że naprawdę jakbym wyszedł na ten balkon, to i tak by nie było nic słychać i tak.
Bo wiatr walił potężnie. I tak jak mówię, tam jest ta mała skocznia dla treningów, dla dzieciaków. A tutaj mamy jeszcze nasz most. I ten widok mi się tutaj najbardziej podoba, bo to jest chyba jedyny pokój i balkon taras, z którego go widać. Akurat szkoda, że nie jedzie żaden pociąg. Jechały dzisiaj, zauważyłem, dwa były, no na pewno więcej, ale to nie siedzę non stop w oknie. I pięknie on się tutaj naprawdę prezentuje z każdego miejsca, czy z tej strony, czy tam z tamtej strony dalej. Tu mamy dookoła takie domki, pensjonaty, hotele, to jest wszystko i ja mam tu kwiaty. Także kochani, krótka dzisiaj relacja. Ja lecę do chaty odpocząć, byle do środy i spotykamy się może już w środę, w czwartek jakieś coś wrzucę z wyprawy, żeby była tylko pogoda, to będzie fajnie. A tam jest ta nasza antena, Lodowa Góra, do której żeśmy nie dotarli, ale to wszystko przed nami. Jeszcze to jest do zdobycia, no zobaczymy, może się uda w jeden dzień. Taki wypadzik, ona jest tak dziwnie jakoś wygolona, nie? No i to, i nasz most. Także kochani, ja dziękuję Wam za tą krótką relację i ja lecę do domu. Wam życzę miłego tygodnia od poniedziałku. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Pozdrowionka z Willingen. Pa!